Dobra, jestem.
Czekaj. Wiesz, ile już straciłem rzeczy na te XV?
Dużo, no. A ty kupiłeś te słońce, czy jak?
Nie, z trade'ów mam. Miałem jakiś czas temu 10 tysięcy słońca, bo się tradowałem z ludźmi ze słońca tylko.
Serio chciało ci się marnować tyle trapów na kamienny las?
Znaczy ja mam takie źródło, od którego dostaję te trapy za tak jakby trochę free, że używam jakiegoś tam kodu twórcy i dostaję trapy, co nie? Czekaj. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
A. Wow. O kurde.
Ja zmarnowałem już 6000 słońca, a nie spodziewałem się, że ktokolwiek użyje kodu.
Ło, dzięki.
Czekaj.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę odłożyć do magazynu, bo...
Tylko bronię. Czekaj, tylko bronię mi się ładuje.
Bo nie, nadal nie starczy.
Mogą być łuki, czy nie wiem, na przykład chcesz łowca głów może.
Tak, mogą być... No nie, wolę łuk.
Wszystkie są full perki oczywiście. Czekaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Trochę podkładać do magazynu.
Czekaj, dam ci, nie wiem, dam ci jednego łowca głów, okej? Może być? Bo już nie mam łuka.
Mhm.
Nie.
<laughs> Ogólnie to mogę craftować, więc no. Czekaj.
No to w sumie legit, no.
No, legit, legit. <laughs> Niektórzy twierdzą, że skamuję, ale.
No i jak nagrywasz, to polecam dodawać sobie do niku, no, te XV.
No i bardzo dobrze.